Dzień dobry, bardzo dobry wieczór, cześć. Witam Cię serdecznie na kanale SześćStągwi. Jest 18 czerwca 2025 roku, środa. Tak zwany dzień powszedni 11 tygodnia zwykłego w Kościele katolickim. Z reguły tego nie robię, ale dzisiaj piękne imieniny, mianowicie Elżbiety, Marka i uwaga, Halszki. Nie wiem dlaczego, ale to imię bardzo mi się podoba. Jest niesamowicie oryginalne. Chyba nie znam żadnej Halszki, ale wszystkim wam, bez względu na to, czy macie dzisiaj imieniny, czy nie, błogosławię i życzę tego, co dla was najlepsze. Posłuchajmy dzisiejszych czytań. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, kto skąpo sieje, ten i skąpo zbiera. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Każdy z nich przeto postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując i nie czując się przymuszonym, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. A Bóg może zlać na was całą obfitość łaski, tak byście mając wszystkiego i zawsze pod dostatkiem, bogaci byli we wszystkie dobre uczynki, według tego, co jest napisane. Rozproszył, dał ubogim sprawiedliwość, jego trwa na wieki. Rozproszył, dał ubogim, sprawiedliwość jego trwa na wieki. Ten zaś, który daje siewcy ziarno do zasiewu i chleb do jedzenia, dostarczy również wam ziarna i rozmnoży je, i zwiększy plon, plon waszej sprawiedliwości. Wzbogaceni we wszystko będziecie pełni wszelkiej prostoty, która składa przez nas dziękczynienie Bogu. Psalm responsoryjny. Błogosławiony ten, kto służy Panu. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Błogosławiony ten, kto służy Panu. Dobrobyt i bogactwo będą w jego domu, a jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemności jak światło dla prawych, łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Błogosławiony ten, który służy Panu.
Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie jego potęga. Błogosławiony ten, który służy Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę, powiadam wam, że już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A gdy Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. SłowoBoże zawsze, najczęściej jest przepełnione miłością, jest miłością, jest listem miłosnym, ale dzisiaj to można czytać w kółko i w kółko.
Bóg może zlać na was całą obfitość łaski, tak byście mając wszystkiego i zawsze pod dostatkiem bogaci byli we wszystkie dobre uczynki. Miód na serce. Ale też taka, może nie przestroga, co bardziej wskazówka. Kto skąpo sieje, ten i skąpo zbiera. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Każdy niech przeto postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując i nie czując się przymuszonym, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. Znowu mamy obraz pełnej wolności, wolnej woli, miłości, która pozwala ci wybierać. Bóg nie chce, żebyś robił coś ponad miarę, ponad swoje możliwości. Daje ci talenty wszelakie. Wszelakie. Talent to nie tylko wyraz artystyczny. To może być umiejętność utrzymania porządku, dbania o innych, empatia. Cokolwiek ci przyjdzie do głowy, co przynosi dobre owoce, to jest twój talent od Boga. Naszym zadaniem jest pomnażać go na chwałę Boga. Ale Bóg daje ci wolność. Mówi, masz tu swoje talenty. Zrób z tym, co zechcesz, ale zapraszam cię, żeby one przynosiły większy owoc. Na moją chwałę, dla dobra twojego i twoich braci, i twoich sióstr. Usiądź dzisiaj w takim kluczu i porozmawiaj z Jezusem o tym. Poproś Go, żeby być może wskazał ci te talenty, które są twoje. To oczywiście nie zawsze jest proces 60-sekundowy. Bardzo często trzeba to badać. Jeśli nie dniami, to może i tygodniami, próbować różnych rzeczy. Ale po to właśnie mamy wolną wolę. To jest przestrzeń miłości, w której Bóg może się z tobą spotkać, w której pragnie się z tobą spotkać.
W Ewangelii jest mowa o jałmużnie. Tym samym w skrytości, nie trąbiąc jak obłudnicy, na tyle, ile możesz, modlitwą, środkami finansowymi, wspomóż jakąś akcję charytatywną. My zachęcamy tutaj do wspomagania dzieci chorych na Się Pomaga. Linki znajdziesz w opisie. I na koniec taka przestroga dla mnie samego, dla każdego z nas, byśmy też właśnie nie modlili się na pokaz i nie trąbili przed innymi, jacy jesteśmy wspaniali. Bo nie o to chodzi w naszej wierze, w naszej miłości. Bóg zaprasza cię do intymnej relacji, do relacji niemal jak relacja romantyczna, jak relacja kochanków, gdzie masz się zamknąć w swojej małej izdebce z Nim, z nikim więcej. Nikt tam cię nie zobaczy. Usiądź i porozmawiaj. Nieważne, czy masz 15 lat, czy 72. Pozwól sobie na to spotkanie z tatą, z największą miłością, z Bogiem. Daj sobie czas, żeby się otulić i wejść w tę miłość. Błogosławię Ci owocnego spotkania. Zapraszam do komentowania, podawania łyku Słowa Bożego dalej. Błogosławię Ci, przynoś dobre i obfite owoce. Miło, że jesteś. Do jutra.